Kolejny gołąb, którego chcę przedstawić, jest to moim zdaniem samczyk o numerze PL-0250-24-9833. Ojcem tego gołębia jest gołąb holenderski z hodowli Floriana Hendriksa. Jest to wnuk słynnego King Konga, gołębia wybitnego, który bodajże zdobył 5 razy pierwszy konkurs. Był wybitnym lotnikiem i również wybitnym gołębiem rozpłodowym. Między innymi wnuk też tego King Konga jest w hodowli u naszego polskiego hodowcy Greg Racket. Jest to wybitny gołąb rozpłodowy, także linia gołębi naprawdę wyśmienita. Tutaj w tym pochodzeniu są same też takie wybitne gołębie z gołębi Van Dijk'a, Hojemansa, oryginały. Także myślę, że tutaj jeżeli chodzi o górę, to absolutnie gołębie z topu światowego. Jeżeli chodzi o mamę tego gołębia, to absolutnie tu też muszę powiedzieć, że jest to samica, która wykazała się wybitnymi wynikami na wspólnym gołębniku Krakus. Ona siadała tam 3 razy w pierwszej dziesiątce, była czwarta w locie trzecim, gdzie szybkość gołębi, pierwszych gołębi była 1200, była ósma w locie czwartym, gdzie szybkość tego lotu była 1050 i mama tego gołębia była dziewiąta w superfinale z 625 km na Supercupie na Krakusie. Jej brat też świetnie latał na wspólnym gołębniku German Classic, także pełny brat mamy w roku ubiegłym dał gołębia 19 w superfinale na Krakusie. No, wybitne pochodzenie, gołąb troszeczkę jest podobny do tego King Konga, King Kong był bardziej taki mazany, a ten jest lekko nakrapiany, ale też właśnie ma takie białe lotka. Gołąb naprawdę mocno taki zbudowany. Ma teraz pierzy ogonek, ale te widać, że te plecy będą ładne, takie okrąglutkie, mocne. Gołąb bardzo stabilny, dobrze umięśniony, także tak gołąb wygląda. Na pewno wybitne gołębie w pochodzeniu, serdecznie polecam.